Cześć, Krzysztof Honda, witam w kolejnym odcinku. Jest ze mną pani Sandra. Panią Sandrę możecie kojarzyć z odcinka poświęconego Hondzie Civic Sport. Dzień dobry, pani Sandro.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, co pani u nas kupiła, bo wystąpiła pani w jednym z odcinków i jaką ja dzisiaj niespodziankę chcę pani zrobić.
Zakupiłam u Was jakieś dokładnie dziesięć miesięcy temu Hondę Civic pięć D w automacie jeden pięć turbo. I tak pan Krzysztof chce mi teraz zaproponować jazdę Typerem. <laughs> Białym, przepięknym Typerem, który jest tak naprawdę moim marzeniem i myślę, że na pewno po niego wrócę.
Tak.
No jestem zachwycona.
<laughs> Pani Sandra zapytała mnie, czy Honda Civic Type-R posiada skrzynię automatyczną. Nie mamy takiej możliwości w tej chwili przy tym modelu. Możemy tutaj wybrać tylko sześciobiegowego manuala, ale rozumiem, że jazda manualem nie będzie problemem. O, zobaczcie, to jest, to jest właśnie samochód, którym pani Sandra przyjechała do nas na przegląd. Tym autem właśnie przyjechała pani Sandra na przegląd, a my przejedziemy się białym Civiciem Type-Rem. Rozumiem, że dla pani nie będzie problemem jazda manualną skrzynią biegów.
Oczywiście, że nie.
No to, to rewelacja.
O. <laughs>
Pani Sandro, no to zaczynamy jazdę. Jestem ciekawy po pierwsze tego, jak już wsiądzie sobie pani do środka, żeby pani powiedziała troszkę o różnicach.
Mhm.
Czy się lepiej siedzi, czy gorzej, a w, w czasie jazdy przetestujemy trzysta dwadzieścia koni, bo jest to samochód z, o pojemności dwóch litrów turbo, osiągający moc trzysta dwadzieścia koni mechanicznych, osiągający prędkość dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Mhm, jasne.
Jest ślisko, ja poprosiłem panią Sandrę, żeby uważała, bo nie mam bielizny na zmianę, także e, zaczynamy.
<laughs> Jasne, nie mogę się doczekać.
Jak czerwone dodatki? Jeździ pani czerwonym Civiciem w kolorze Rally Red, dokładnie, więc, więc myślę, że te dodatki w Typerze pani pasują.
Jak widać, jak widać. <laughs> Bardzo.
Mamy też czerwone pasy z przodu, z tyłu.
Super. Podświetlenie w ogóle, no mega robi wrażenie, naprawdę. Polecam, naprawdę warto usiąść za tą kierownicą.
Dobrze, zaczniemy jazdę. Ja powiem tylko tak, zacznijmy jazdę od y, trybu komfort.
Mhm.
Jeżeli zmienimy sobie tym przełącznikiem, auto wchodzi w tryb komfort i zobaczymy. Później przełączymy sobie na tryb sport i przełączymy na tryb R plus na końcu, żeby też zobaczyła pani, jak ten samochód zmienia swój charakter. No bo jest to arcyciekawe. To jest taki samochód, który można, który można jechać codziennie po zakupy i takim, którym można pościgać się na torze. Ale to zobaczymy w czasie jazdy, jestem ciekawy pani opinii. Tak więc zaczynamy jazdę.
Nie wiem, czy to kwestia ogólnie tego, że to jest manual, ale mam wrażenie, że jest cichszy od mojego przy ruszaniu na przykład. Mhm. Oj.
Zobaczcie, co tutaj nas zaskoczyło. Type R dziewiątej generacji.
Typerek.
Chyba nas wypuści.
Wydaje mi się, że ten pan także może jechać do nas na jazdę testową. Zapytamy go potem, czy możemy skorzystać z, z wizerunku pana. W trybie komfort także zawieszenie będzie inaczej pracowało. Więc na razie sobie jedźmy na tym trybie komfort. Potem ewentualnie przełączymy sobie na tryb sport i na tryb R plus. Wtedy także robi się wszystko nam na czerwono na wyświetlaczu.
Cudowne, naprawdę.
Takie małe rzeczy cieszą najbardziej.
<laughs> Piękne. O kobiety chyba zwłaszcza.
<laughs> Tak.
Ale uwaga, już, już na trzecim biegu jedzie lepiej. <laughs> Już jest super.
Ja zdradzę, że na każdym jedzie lepiej, ale to zaraz zdąży się pani przekonać, bo jak to Honda lubi obroty, jak wyjedziemy sobie, gdy będzie taka możliwość, będę chciał, żeby pani sprawdziła, jak to przyspiesza, jak to pracuje.
Oj tak.
Nawet teraz w czasie jazdy możemy sobie włączyć tryb sport, już będzie trochę głośniejszy wydech.
Już czuć, już.
A teraz dam pani w najbardziej ekstremalnej wersji, czyli wersji R plus. Tutaj także mamy umieszczony centralnie wydech z tyłu, tylko tu mamy z trzema końcówkami.
Co nas pod...
U pani także w wersji sport jest ten wydech centralnie umieszczony.
Um... Tak, ale są to dwie końcówki.
Tak jest.
Mhm.
No już jest pani ekspertem w tej chwili, ale dużo osób właśnie mówi na wersję sport, że to jest Type R.
Ach. <laughs> Aha.
Brakuje oczywiście tej tylnej lotki, która tutaj jest, ale y, proszę zobaczyć, ona nie ogranicza za bardzo widoczności, ta tylna lotka.
Ona dodaje tylko uroku.
A ona dodaje tylko uroku, tak. We wcześniejszych wersjach ona była niżej i rzeczywiście mogła trochę ograniczać, natomiast w dziesiątej generacji ona jest taka uwypuklona ku górze, nie powinna zasłaniać i chyba pani to potwierdzi.
Teraz robi większe wrażenie niż w dziewiątce, tak, potwierdzam, naprawdę. Po wejściu do salonu od razu pierwsze co zrobiłam, to spojrzałam na Type-Ra czerwonego. <laughs> Ja się tak zapoznaję z samochodem.
Tak.
<laughs> Więc...
Na razie przy małych prędkościach, proszę mi powiedzieć, jak doznania. Czujemy, że jedziemy sztywniejszym dużo samochodem?
Znaczy tak, e, tak, na R plus poczułam, w ogóle kierownica o wiele jest sztywniejsza, to nawet jak próbowałam skręcić, to, to tak jakby, no, trzeba wyłożyć trochę więcej siły, to na pewno.
Tak. Tak.
Jest twardsze, jest twardsze zawieszenie i to czuć podczas jazdy. Nie czułam tego na jeździe komfort.
W lewo, w lewo.
Mhm.
Jeszcze dalej. I w prawo, tak jak tamten.
Czyli tu.
Tak.
Dobrze,
Czyli jest wyczuwalna różnica.
Jest, jest, o teraz nawet przy skręcie jest mocno wyczuwalna różnica i tak, trzeba dołożyć siły, żeby skręcić, ale no to jest normalne przy sportowych samochodach, tak?
Trochę ich puścimy przodem.
Tak. <laughs>
No niestety nam pada i jest ślisko i chcę, żeby to pani Sandra zrobiła w bezpiecznych warunkach, żeby sobie po prostu to przyspieszenie e, gdzieś tam do tych stu kilometrów, stu dwudziestu na godzinę poczuła, ale właśnie od niższego biegu, więc będę panią prosił o zredukowanie za chwilkę do dwójki, lekkiego przyciśnięcia.
Mhm.
Zobaczy pani w ogóle, jak ten samochód pięknie pracuje, wydech, e, układ kierowniczy. No i ten dźwięk tego silnika jest niesamowity.
Ja już jestem zachwycona, a najlepsze przede mną. <laughs>
Niech pani tak delikatnie jeszcze zwolni. Ja będę chciał, żeby pani do dwójki mi zredukowała.
Mhm. Oj.
Tak z pięćdziesięciu do dwóch i jedziemy, jak będzie pani miała możliwość.
No, na szczęście jest tu w miarę pusto.
Dobrze.
Po samochodu.
Do dwójeczki poproszę. I jedziemy.
O, kontrolatrakcji. O, przepraszam. <laughs> No bajka! Jejku! To jest coś pięknego! <laughs> Naprawdę polecam wszystkim. Jest taka radość z jazdy. Gdyby nie ta pogoda, to mi się wydaje, że byłoby o wiele jeszcze lepiej.
Tak, my będziemy tu w prawo. Ale prawda, jest i, i moment, no ale niestety wpadliśmy, zobaczcie.
Jejku! No złapało nas, tak.
Złapała nas chmura, zrywało nam trochę przyczepność.
Musimy... Nawet było słychać po prostu zejście na wieki i ten sportowy dźwięk.
Tak. Też proszę zobaczyć, że on robi międzygaz, czyli jak pani wciśnie sprzęgło, to on sam podbija, żeby zredukować bieg, na przykład delikatnie obroty.
Mhm. <laughs> Niestety mamy straszną widoczność,
No tak. O, bezpieczeństwo pani jest dla mnie najważniejsze.
ale <laughs>
Ale przycisnęliśmy trochę, prawda? I już widać, co to auto potrafi.
przycisnęliśmy, racja. Ale ja nawet, e, naprawdę proszę mi wierzyć, kurczę, e, nawet pięćdziesiąt na godzinę daję tu taką frajdę tym samochodem. To jest niesamowite. Naprawdę polecam każdemu przejażdżkę tym Type-Rem. Ja jestem w szoku, co ten samochód potrafi. I na pewno odwiedzę was jeszcze nie raz i na sucho.
To prawda. Na suchej, na suchej musimy się spróbować przejechać na wierzchni.
Na suchej, tak. <laughs>
Na pewno doznania będą jeszcze większe.
Oj tak, bo teraz nas straszny deszcz złapał, nawet jakby kropiło, to by było lepiej. No ale co zrobić?
Ale nawet proszę z czwórki wcisnąć lekko gazu, zobacz pani, tak jak jest nawet.
A, tak jak...
Proszę sobie wcisnąć. On z każdego biegu po prostu chce jechać. Czyli przy wyprzedzaniu nie ma konieczności redukowania biegu, bo mamy tutaj nadmiar mocy i mamy tutaj przeniesienie napędu tylko na przednią oś. Wiadomo, że przy takich niskich prędkościach, wysokich obrotach zrywa nam tą trakcję, ale już gdy mamy przyczepność, no to ta cała moc może być przekazywana właśnie tylko na przód. Mamy tutaj szperę, także też nam to ułatwia.
Znaczy tak, mhm. Co do porównania z moim samochodem, który tam no, po testach miał dwieście sześć koni, tak? Z tego co pamiętam. E, po prostu tam, żeby ten skok był wyższy, tak żeby on szybciej pojechał, po prostu to trzeba ten pedał docisnąć. A tu wystarczy delikatnie nogą, tak naprawdę bardzo delikatnie i samochód już sam jedzie, że tak powiem.
Czyli pani Sandro, sto koni więcej zawsze robi robotę.
Już od razu moc. Oczywiście, że tak. No, bez porównania, naprawdę. To niby tylko sto koni albo aż sto koni, a różnica jest po prostu niesamowicie kolosalna.
Tak.
Jest ogromna.
Bo wyglądem jest zbliżony bardzo do mojego samochodu, ale to mi się podoba, bo bardzo lubię. <laughs> Bardzo mi się podoba. Jestem naprawdę zadowolona ze swojego samochodu, bardzo. Więc Type-R zrobiłby jeszcze...
Czyli co, czekałaby pani na kolejną generację, gdyby była skrzynia automatyczna? Rozumiem, że kupowałaby pani w ciemno taki samochód.
E, szczerze, to panu teraz powiem, że ja, że tak powiem, czaję się na ten samochód.
<laughs> Boję się pani odpowiedzi. Rozumiem, że już teraz byłaby zmiana kilkumiesięcznego Civica.
<laughs> Gdybym, gdybym już mogła, to proszę mi wierzyć, już bym wzięła Type-Ra automatycznie, od razu, po prostu. Bez zastanowienia, już nawet po tej jeździe testowej.
No ja wiem, że tak to działa. Ja wiem, że tak to działa. Jest uśmiech cały czas na twarzy. Auto bardzo zwraca uwagę na siebie, a więc też spojrzenia innych kierowców zdecydowanie.
No, auto dodatkowo ten dźwięk to...
No jeszcze jak siedzi piękna kobieta w samochodzie, no to wiadomo jak to działa.
<laughs>
No jest to już wtedy mieszanka wybuchowa. I tutaj w prawo poproszę.
Oj, tam to ten samochód, panie Krzysztofie. Naprawdę.
A co pani powie o silniku jeden pięć turbo, właśnie o tym, którym rozmawialiśmy? Rozumiem, że w stosunku do samochodów, którymi wcześniej pani jeździła, jest to silnik wystarczający, prawda, jeżeli chodzi o dynamikę.
Mm, racja.
Bo turbo jest pierwszy raz w tej chwili w Civicu, więc czuć też, że te sto osiemdziesiąt trzy konie, tak jak na hamowni wyszło ponad dwieście, daje radę i to większość klientów to potwierdza.
Mhm. E, owszem, daję radę. E, szczerze powiem tak, tylko mówię, no u mnie to trzeba po prostu, e, poczuje się tą moc, taką pełną moc, jak dociśnie się e, pedał gazu, tak? Do samego końca wtedy jest ten kick e, i, i po prostu samochód wtedy dostaje takiej mocy, że mówię, nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale no rozpędza się do dwustu.
Tak. Tak. Tak.
<laughs> I to bardzo lekką ręką.
Tak.
Oczywiście nie lżejszą niż Type-R, ale również daję, daję radę i jestem mega zadowolona z jazdy tym samochodem i naprawdę Hondę polecam każdemu.
Tak. Przypominam, że pani Sandra jeździ jeszcze dodatkowo z wersją ze skrzynią biegów C V T. To C V T wyszło nam w testach przyspieszenia lepiej niż wersja ze skrzynią manualną, więc ja także byłbym bardzo ciekawy, jakby ta skrzynia zachowywała się właśnie w przypadku Civica Type-R, czy on byłby jeszcze szybszy właśnie ze skrzynią C V T. Czekam na Hondę, być może w kolejnej generacji Type-R zagości i skrzynia C V T, no i ja sobie tak trochę po cichu życzę, żeby może było cztery na cztery i, i moc powyżej trzystu dwudziestu koni.
Oj tak.
Myślę, że byłby to także bardzo mocny samochód w tym segmencie z napędem na cztery koła.
Jeszcze prosimy o tor do testów. <laughs>
<laughs> Tak, żeby móc sprawdzić możliwości tego auta.
Tak, tak. Dokładnie.
Przejechaliśmy się, żyjemy, oczywiście bezpieczne auto i byłem w dobrych rękach. Pani Sandro, krótki komentarz. Jak udała się jazda? No dużo już pani powiedziała.
Jazda była przefantastyczna. Tak, powiedziałam dużo, czyli tak, gdyby warunki były inne, na pewno bym może wykorzystała nawet pełną moc tego samochodu, bo, bo mieliśmy gdzie, ale nie mieliśmy jak za bardzo.
Tak, moc jest bardzo wyczuwalna, samochód jest bardzo wygodny, pomimo tego, że był na R plus. No siedzenia są naprawdę bardzo wygodne, jak na sportowy samochód. Bardzo dobrze mi się nim jeździło. Co ja mogę powiedzieć? Nic, tylko polecać ten samochód, naprawdę. To
Dobrze, to ja życzę, żeby było sucho, sucha nawierzchnia. Wtedy też sprawdzimy, spróbujemy się przejechać takim samochodem.
jasne.
A tutaj taką e, mamy jeszcze ciekawostkę. To jest samochód pani Sandry, który już wyjechał z serwisu. Tak jak wam mówiłem, to jest wersja Sport Plus. Sport Plus, bo ma szklany panoramiczny dach. Rozumiem, że pani korzysta z niego.
Oczywiście, że tak.
A tutaj mamy Civica Type R, którym jechała pani Sandra. Pani Sandro, jeszcze raz dziękuję za jazdę.
Dziękuję bardzo.
Wam dziękuję, że byliście ze mną. I zapraszam na kolejny odcinek na Krzysztof Honda. Cześć!